Nie, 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 nie. Witam was w pierwszym odcinku zagrajmy w grę Return to Castle Wolfenstein. Grę mam po polsku, dubbingu nie ma do tej gry, no niestety. Jest to taka seria, można powiedzieć, zamiana za Turoka, gdyż Turok chyba po prostu zjebał. Kaput. Dobra, więc sądzę, że zaczniemy nową grę. Ale czekaj, ale na co? Jeb, headshot. Tak. Dalej. Tak, taka, taka pokazówka, której nic nie wniesie, ale, ale obejrzymy.
Come in.
Come on, bitch.
Well, Jack, have we heard anything?
Yes, sir. We've just received a coded transmission from Kessler, our contact in the Kreisau Circle.
And?
Both agents have been captured and are being held in Castle Wolfenstein.
Damn. Call a meeting, Jack.
Yes, sir.
Jest to.
All right, gentlemen. Now let's go through it again by the numbers. What did we miss?
Well, here's what we know. This is Castle Wolfenstein, located in the Harz Mountains of northern Germany, property of Heinrich Himmler. Now, we've known of the existence of Castle Wolfenstein for some time, but we've only recently heard reports from our Kreisau Circle contacts in the German resistance regarding bizarre occult rituals taking place there.
O, o, koniec pokazówki? Nie. Y. Hmm. Hmm. Duchy. No dobra. Część pierwsza, ucieczka. Tu, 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 tu zadania przedostać się do zamku Wolfenstein, sprawdź działalność dywizjonu. Ta, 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 tak. Powodzenia. Teraz mnie ktoś dar mordę. Normalnie jak w cesie. Dobra, nie chcę się słuchać, jak będzie dar japę. Dobra. Ciśniemy z koksem.
Yes, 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 yes. Ah, there you are. Shackles that one was a war.
Ale dostaniesz kosę. Jeps. To jest fajne. Ja. Ciekawe. Na żywca musiało boleć. Uuu.
Zaciekałem go brutalnie i boleśnie. A od razu mówię, że nie znajdę wszystkich sekretów, gdyż jestem noobem w tą grę. Tak za bardzo nie wiem, tam można powiedzieć, doszedłem do trzeciej misji. Zapewne po mnie ktoś przyszedł, już mnie woła mama, zatrzymam nagrywania ze dwóch. I jesteśmy z powrotem, bardzo za to przepraszam. I tak pewnie nie będę miał widzów, więc sądzę, że się nikt nie obrazi. Bo jak koczknę prosto w karczycho. Jeb, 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 jeb. O. Achtung! Die kurwę! A, zrobię jeszcze, może zagrajmy, jeszcze może na dzisiaj odcinek z gry Curvefever, czyli ulepszonej gry Achtung die Kurve. Fuck you. Oh no, this is alarm. Biegniemy na dół. Tak, tu jest od razu wyjście gdzieś tam. U, tajemna strefa, nie wiedziałem o niej nigdy. Drugi dead, ja ten klik wniesiłem. Aha, tu się do tego więzienia wróciłem. A, takie baty. Ciekawe, czy to od tej strony otworzę. Nie. Puh, jestem zajebisty, dobra. Zamykaj mordę, alarm, głupi. Już każdy szwab wie, że tu jestem. I każdy szwab niestety niedługo się dowie, że zginie. Gdyż I'm a American Soldier! Pójdziemy jeszcze wyżej. O, ono M P czterdzieści, aj! Ożem zrąbał sprawkę, lepiej zapiszę e, na wszelki wypadek. Tak ktoś tu idzie. Czyżby kolejna tajemna strefa? Nie. Można powiedzieć, że takie like a bitch zaskoczenie. Dobra, like a boss raczej. Zaraz pewnie znowu coś mama powie, więc... O kurde. O. Tak go zajebę, patrzcie. Patrzcie.
O, nie, nie chciałem tego zrobić. Potem jeszcze dostaniemy lufę, ale nie wiem, po co spoileruję. Tak was to pewnie chodzi. Odcinki nie wiem ile będą trwały, już to pewnie mówiłem. Ale jedziemy dalej. O, ta gra ma taką grafikę, że ja się podniecam. Tam to jest jakiś szwab. <laughs> Gin, kurwo. Dziwko pierdolona. Możecie się zastanawiać, dlaczego czerpię taką przyjemność z mordowania szwabów. Po prostu jestem, można powiedzieć, ogromnym patriotą i nigdy nienawidziłem szwabów. Za to, co nam zrobili w przeszłości. I wiem, że to zrobili ci z przeszłości i nie powinniśmy winić tych, co żyją teraz, jednak ja i tak trzymam urazę. Granaty, apteczka, apteczka. Coś tu było, coś tu mogłem wziąć. To nie była ta apteczka. Za mało. Jedziemy na Szczecin. Nie, na Wałbrzych. Jestem z Wałbrzycha, więc na Wałbrzych. Znaczy, no, no, no. Z Wałbrzycha nie jestem, no ale mieszkam bardzo blisko Wałbrzycha. To jakieś... Jakieś, jakieś, jakie... Ile to jest? Czekaj, siedem, osiem, osiem kilometrów mam do Wałbrzycha, więc... Poland to Berlin. To kurwa, czekajcie, teraz aż mi się całkowicie pojebało, gdzie ja mam iść tutaj. Teraz tam ci chuje z dołu co będą do mnie strzelać. Ja. Szkoda, że tego nie mogę rozwalić. O, mam pomysła. Żryjcie. No. O ty chuj, głupia dziwko, skąd się tu wzięłaś? Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha ha ha. I'm the best and I'm the coolest. Głupie szwaby. Zaraz mnie zabiją. Nie! Jak zginę z ręki szwaba, to... To, to popatrzę się, po prostu się popatrzę, wyciągamy M P czterdzieści i napierdalamy. O.
Oj. Oh yeah. Wow. Kur. Czytujemy. Jedziemy, już wiemy, że tam jest ukryty ten. Ojej! Orzem to zrąbał, pomyliły mi się strony, z których on się znajduje. No. Jak ładnie. Już się bałem, że mnie zgniecie. Dobra, jest ich dwóch. Mmm. Me gusta. Słyszycie pewnie teraz pewne szafki, bo moja mama jest w kuchni, błahaha. A mamy praktycznie pokój wszyscy na tym samym piętrze. A i tu jest chyba ostatnia strefa. Tajemna strefa, tak. W tej misji oczywiście. Ja nie wiem jakim cudem, ale po prostu udało mi się znaleźć wszystkie. I'm the cool und I'm... O, zimne jedzenie. Me gusta. Surowe mięso. Czuję. Czuję mordor. Jest, wszystko. Nie, tajemnej strefy było siedem. Uj, uj, uj. Dobra, tak, żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye, bye.